O.
Powinienem chyba przeprosić za to, że byłem SCP-kiem, bo runda poszła się jebać bardzo szybko.
Nie, było dobrze.
Ej, panie
Ja
Było dobrze.
tato, pobij go jeszcze raz.
zamknąłem sam sobie przed ryjem drzwi, polecam.
Ej, tak, tego tata pobiłem, nie?
Wam widziałem.
Ja nie mogę.
To śmieszne.
No, tata
Ja dosłownie
Tata w
ciebie.
się zesrałem w tym momencie.
strachu. Tata w strachu.
Panowie, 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 panowie. Słuchajmy tej ciszy pięknej.
Nie.
Tak.
Powodzenia.
Powodzenia.
<laughs> Udane rundy.
Czekałem na to. Czekałem na to.
Masz pan swoją ciszę. O. Dobry.
O mój Boże, jak się przestraszyłam.
Czemu?
No bo ja tak w prawej słuchawce słyszę takie dzień dobry.
Ej no. Wiesz, co jest smutne?
Dzień doberek.
Że dosłownie pierwszą część zdania, <laughs> którą powiedziałaś, słyszę w prawdziwym życiu, nie?
Dzień doberek.
Ja przychodzę do kogoś, nie? I mówię cześć! No, ojej, no przestraszyłeś mnie, nie? Podchodzę do kogoś, nie? No nawet nie trzeba od pleców, ale gdzieś tam ktoś się zamyśli, mówię cześć, nie? Ojej, no jak się przestraszyłem, przestraszyłam, nie? Myślę za każdym razem, co ja robię źle? <laughs>
<laughs> Straszysz ludzi.
To jest tak smutne czasami, w sensie mnie to bawi, ale jak jest tego natłoczenie, nie?
No.
Ja myślałem...
O!
O. A myślałem, że to wystarczy się uczesać, a tutaj się okazuje, że nawet w grze komputerówce, gdzie wszyscy wyglądamy dokładnie tak samo, jest dosłownie to samo wrażenie. Czyli tu nie chodzi absolutnie o wygląd.
Pewniarze.
No teraz to się 106 wdupiła, bo to będziemy biegać dookoła. No nawet szkoda amunicji na nią. No próbuj, próbuj szczęścia.
Lupujemy, lupujemy.
<laughs> I tak do końca. O, ty. Ej no. Jakim prawem? Easy.
A jest! No, dawaj. Ja bym chciał się z powrotem do tych szafek tam dostać. To była świetna miejscówka. Ojej, co? Ja myślałem, że on będzie oślepiony, co jest grane.
Goni go czarny.
To było ostatnie, czego się spodziewałem w tym życiu.
Udało się. Dobra ci.
Strzelania się spodziewałem akurat. To mnie spotyka przez
To nie on mnie
Znowu tata
ostatnie dwie rundy.
odradza!
przyszedł.
Ej, chwila ciszy, bo tata przyszedł.
Powiedzmy, żeby się walił.
Chwila ciszy, bo tata przyszedł. Chwila ciszy, chwila ciszy, chwila ciszy.
Jaka chwila ciszy, zaraz będziesz miał karabin niemiecki, SS tam, wiesz.
Jestem SS-mana na chacie.
No ja wiem, no pierwsza runda, jaką dzisiaj zagrałem tam po jakiejś przerwie, bo zjadłem sobie chrupki. Przychodzę, skuwają mnie, później strzelają do moich kolegów, zamykają mnie, jak to sam ktoś nazwał, w szafie. <laughs> I tylko słyszę te...
To był obóz koncentracyjny. To był obóz
Piździe.
No, autentycznie miałem się ochotę zapytać naukowca, czy on pracuje w
koncentracyjny.
Gdzie znajduje się
obozie, ale tak się powstrzymałem, myślę, jeszcze go urażę. Zastrzeli mnie.
Ja bym zapytał bez problemu, to nie tak, że ja tam byłem obok tego i mi to widziałem. Ja dosłownie byłem drugim naukowcem.
No wiem. Ty żeś poszedł sobie ulepszyć karty. A zjedli się później chociaż?
No. <laughs> Nie, najpierw jego zjedli, później ja zginąłem od 106.
<laughs> Oczywiście. Co za niesprawiedliwość. Osądzili tylko tych, którzy byli najbliżej. Jak w
Patrz to, patrz to.
Dosłownie.
prawdziwym życiu.
Kurwa! <laughs> Nie, zamknij to! Dogadamy się, słuchaj, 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 mam deala, słuchaj, słuchaj, stop, stop, stop.
O mój Boże, Peter na mózg zrobił go.
Kim jest Peter?
Kiedy będzie kurde ten zasrany resp.
Jeszcze chwila, spokojnie.
Zabić flagę.
To za mną?
Nie, no jak ten raz będzie akurat wtedy, kiedy ten.
Nie, ja nie chcę lania, tata.
Kiedy on będzie tutaj.
Tata, nie musisz mnie bić.
Kiedy on spierdziela.
<laughs> Pozdrawiam taty.
Będę się śmiał. Patrzcie, typ ma 9 HP.
<laughs> Chłopowi coś tam. Nie wiem, u was też jest tak cicho?
No tata przyszedł, tata przyszedł.
On? Bo u mnie jest strasznie cicho on.
Aha, u mnie też.
On coś mówił? Coś mówił?
A ja wiem? Nie wiem.
Nie wiem.
Było słychać takie krzyczenie.
Czemu on zawrócił?
Aha, że tego binda, tak. To tego.
Chuj mu w dupę, czemu on
O tak.
Ej, on po mnie zawrócił, ja już byłem przy gejcie bez
Nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Dop, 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 jest, jest.
Zupie nie Ej, to nie ja! Zostaw mnie w spokoju. Nie no, ale
Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
Chodzę.
lipa no.
Patrz.
Tutaj.
Gdzie tutaj?
Obecna, obecna.
O, dobra, muszę teraz rozbrać, czekaj. Dlaczego my?
Uciekam.
Bo on bardziej.
Albo to sam. No tak.
Kolejne 5 minut siedzenia na spekcie.
Co ty robisz? Ty kurwiu mały!
Właśnie.
<laughs> Zostawił ją.
Kwasę pije. Dzisiaj
Mamy.
No nie.
Powinny, o ile nie. O.
Myślałem, że ona została tam po tej drugiej stronie.
Nie wiem, na mózg go zrobimy.
No bo ci siedzą, dobra. No jo.
Lubicie Salceson? Halo? Halo? Uciekam jak coś. Ej, skibidi toilet.
1 out of 3 generators activated. SCP-049 contained successfully by Chaos Insurgency.
Jebałem.
Popatrz, jaka była pokusa karty. No nie, bo on się chyba nie ruszał.
Czaisz, że zabrałem Hubertowi killa?
Ale co? Że SCPK?
No. Dosłownie gość go obił, a ja go kurde tylko raz strzeliłem.
Danger. Light containment zone over.
Czyli się ruszał, z tej historii wynika. Nie był AFK.
I on tam będzie czekał.
Aha.
On tam będzie czekał na MTF-ów jeszcze chwilę, co nie?
<laughs> No to sobie poczeka.
Dajmy mu tam chwilkę, nic tam.
Nowy!
To tam?
Pamiętasz? Czy nie pamiętasz?
Nick?
Nyhel.
Nyhel pamiętam jak najbardziej.
Kurwa, dobra, to dobrze.
Jesteś ciągle na moim Discordzie, ale dobrze sobie kojarzę. Graliśmy w Among Usa. Chyba że po prostu ciebie zaprosiłem, a nie zagraliśmy.
No jestem, w sensie.
No nie wiem.
Ja nie grałem, bo ja byłem na wakacjach akurat jak graliście.
A, ale pamiętam, że na Discorda ciebie zapraszałem, bo były takie plany.
Ale ta było.
Dobry, dobry.
Siema grać, jak się życie mija.
Dobrze, mam zamiar czekać na nich i ich rozstrzelać z logicera.
A, taktyczne przedłużanka, rozumiem.
Spawnki, tak? <laughs> Rozumiem.
<laughs> Tak, brat łamie trzy punkty regulaminu jednocześnie, kurwa.
Co? Jakie spawnki? No o co ci chodzi?
<laughs>
Zdarza się, zdarza się.
Nie wiem, a znacie takiego gościa, co go tata bije?
Light containment zone is locked down
Tak, tak, słyszałem go wielokrotnie obok
No to
O.
gościa, który strzelał z karabinu.
The removal of organic
Mauserem.
A serio?
substances has now begun.
No. <laughs> On tak od 4 rund chyba. Naukowcy do mnie strzelają, on jest ze mną klasą D i to puszcza, słuchaj, ciągle, nie?
<laughs>
Wiesz...
Jak można bidy puszczać, to może być coś takiego?
Nie wiem, nie znam gościa. <laughs>
Czy to nie było ze SpongeBoba? Płotnista Laguna?
Podobne, ale coś właśnie... To z jakiś film... Nie, to było z memów. To było z memów z tego, z Breaking Bad chyba.
Powiem tak. Na tym serwerze można robić wszystko, ale jak nie ma administracji, nie?
To jest z tego, z kurwa Saul Goodman.
Nie wiem, ja jak jestem w strzelaninie, to zawsze daję te bindy, bo to chłopie takie...
Jak można robić wszystko, dopóki nie ma adminów.
Tak klimacik daje.
Tak.
A ja...
Na przykład.
Na przykład.
<laughs>
<laughs>
Metal Pipe, o, to pamiętam. Tak to się nazywało.
O, to cudowne.
Wiesz co? Ale tak wydaje mi się, że mamy jakąś lekką odwilż, bo jest na serwerze Jolka taka typiara i ona dostała autentycznie pozwolenie na bindy.
Kto?
Jolka?
Kto?
Jolka.
Ale niech zgadnę, jakiś simpej kurwa dał.
Jolka.
Zaraz tutaj.
Matis? Nie obrażaj mi mojego mistrza, słuchaj.
Ej, spytam się jej, czy mi wyśle stopę.
On mnie szkolił.
Matiz ma degradak.
Jak to ma degrada? Co się posypało teraz?
No przecież on nie ma już o 5, on ma tego moderatora.
Iza z Matiza, Agata z Fiata.
<laughs> Ale co on teraz ma?
Lata za mną, lata.
Bo ja to tak się... To w ogóle dzisiaj spojrzałem na rangi, to teraz zamiast tam jakichś tych starych rang wartownik, coś tam, to ja patrzę moderator, admin.
Nie ma, czekaj, zobacz.
Się zdziwiłem.
Gościu, przecież to zmienili 5 miesięcy temu, kurwa.
I ty myślisz, że ja na to patrzę?
Nie.
Jedno, czego najbardziej mi się nie chciało, jako nawet ten asystent, słuchaj, to sprawdzać właśnie Discorda, słuchaj.
Słuchaj, jedyny po...
Tych wszystkich kanałów, co tam się zmienia, słuchaj, mi się nigdy tego nie chciało robić.
Ja aplikowałem na asystenta, ale <laughs> mnie nie przyjęli, więc wyjebałem.
No niedobrze.
Ale szczerze, na początku jak chciałem, tak teraz chyba cieszę się, że mnie nie przyjęli, bo by mnie popierdoliło chyba.
Haha, bom bom.
Znaczy pewnie by się po prostu nie chciało z czasem, nie? Ja ci powiem,
No dziś.
Aha.
że niektórzy, jak teraz patrzę tak obiektywnie z czasem, są w tym wartowniku, czy teraz moderator, jak zwał, tak zwał, no to generalnie niektórzy banują na 50 lat z czasem, bo im się nie chce, a niektórzy po prostu dają ci więcej swobody i przymykają na to oko.
No.
I tylko się z ciebie śmieją.
My wczoraj żeśmy
Dobry.
robiliśmy rozkład
Dobry.
Dobry, dobry.
z
Dobry, dobry.
Mua.
trzema moimi znajomymi i
Mhm.
Co tu się dzieje?
znaczy, nie wiem, czy znasz Dawida, kurwa.
Wow.
Wow.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Dave, ale gdzie się zgraliście?
No w sensie, no my mamy tam własny Discord i po prostu.
Aha, o to chodzi. No bo tutaj kałacha, znaczy tego, tam Mausera mi strzela i trochę czasami to jest dobry pomysł.
<laughs> No więc po prostu żeśmy się wbili.
Nie, Davida pamiętam zbanowali.
Tak, zbanowali, o dziwo.
Gościu mnie absolutnie nie kojarzy, ale ja kiedyś pamiętam grałem z nim jedną rundę dosłownie na SL-u, strzeliliśmy do SCP-ków pociskami na atencję.
W sensie oni, no powiem tak, no w sensie my mamy osobny serwer tam z większością tam osobami z nich.
Ja wiem, rebelia.
Jaka kurwa rebelia.
<laughs> No, tych, których zbanowano, albo ci, co chcieli powiedzieć coś na PPK i nie mogą.
Ale ja nie dostałem bana o dziwo.
No dlatego mówię, że ci, którzy chcą coś powiedzieć, powiedzmy, a niekoniecznie też może mieć bana, nie?
Znaczy wiesz, ja dosyć ostro tam jechałem, kurwa, adminów podczas tego nie dostałem.
No ale bana nie masz, dlatego nie wrzucam was wszystkich do jednego wora.
Tak samo jak ostatnio odjebaliśmy z tam właśnie z nimi.
Dajcie moda jakiegoś.
Mhm.
No i wiesz, Wipowski nam nie dał na 50 lat bana, a tylko na 3 godziny o dziwo.
No Wipowski właśnie jest tym gitem, słuchaj, który ostrzega.
W ogóle
No nie wiem, może przez pomyłkę, ale myślę, że aż tak by się nie pomylił, bo te...
Wipowski jest tym gitem, co banuje najlepszych osób, ty. O kurwa.
W sumie to byśmy musieli sobie pójść.
I co teraz? I co teraz? I co teraz?
Do ucieczki, do ucieczki, do ucieczki, zapraszam.
I co teraz? I co teraz? I co teraz? I co teraz? No ile
Myślałem, że chcesz się dać im skuć.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Sierra, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Niby co? Że chaosy przeżyły? To ilu tych MTF-ów się zrespiło? W końcu zrobili. Co to jest grane w ogóle z tym Warheadem? Znowu nie będę niczego widział.
Detonation cancelled. Restarting.
Co ty tak biegasz? Ty?
I co?
Skubany. Widziałeś jaki sprinter?
Chyba No bo ma 3 kole, kurwa.
Mit Spinjitzu. <laughs> 3 albo 4, nie wiem.
<laughs> Spinjitzu. Ej, ile ty masz coli, Hubert?
Ile masz coli na sobie? Gad. No we mnie wyjebane, stary.
Tylko 3.
No patrz, zgad.
Tylko 3. No widzisz, zgadzam.
<laughs>
No w sensie pamiętam movement mniej więcej, naprawdę, dawno nie grałem w tą grę, ale...
Dawno nie piłem 3 coli.
To masz apteczkę za nim.
Dobra, idźcie sprawdzić.
<laughs> Cały hubi. Kiedyś pamiętam na przykład... Nie, nie ma nikogo. Kiedyś pamiętam, był na przykład taki serwer Pokój z klamkami. Mnie tam zaproszono, ale chyba średnio mi ufali, nie dali mi rangi. To tam w sumie nie wiem, czemu mnie zaprosili w takim razie. <laughs> I nie widzę żadnych kanałów.
Z klamkami, a to nie było po prostu ten, tak jakby alternatywa. Nie wiem, przysięgam, że odkąd oni pobanowali to wszystkie te osoby, no w sensie ja przyszedłem po prostu z nimi, ten serwer kurwa martwy jest.
Nie aż tak, ale jest mniej tych osób, wiesz?
W końcu.
Co?
Ty żyjesz!
To znaczy?
Pyk.
No jesteś!